Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli w kolejnym poniedziałku w Growboxie. Domyślam się, że ten filmik nie będzie zbyt zabawny, bo ja ledwo żyję. <laughs> No ale poniedziałek trwać musi, tak? Uznałam, że nie umieram, <laughs> więc jakby poniedziałek po prostu nagrać trzeba. Jeżeli chodzi o czwartkowy filmik, no to w zeszły czwartek filmiku nie było i zobaczymy, co będzie z tym czwartkiem. Na razie jest poniedziałek i na razie, że tak powiem, musimy odbębnić ten poniedziałek tak, żeby ta seria faktycznie trwała, bo tyle rzeczy się wydarzyło i ta seria trwała, więc niech trwa dalej, choć domyślam się, że ten filmik no nie zaspokoi was wszystkich, bo raczej żarcikiem żadnym nie zarzucę, a chyba że pośmiejemy się trochę ze mnie, o ile to będzie zabawne. Słuchajcie, <clears throat> no nieważne. Tu nam ciśnie Fusy Petiole liściu, bardzo mnie to cieszy. Tosiek oczywiście próbuje wskoczyć na fotel. Wskoczyła, no to dobrze. No tak to wygląda od frontu. No a tu cóż. No tu już jest jak jest, no nie? Tak, tutaj widziałam, że o właśnie, też rura ciśnie całkiem porządnie u tego giganta. A tutaj w tym małym coś tam powoli, no nie? Tak. Ogólnie jeżeli chodzi o boksy, obydwa, to zdarzało się, że rośliny miały sucho, bo ja naprawdę <laughs> no czuję się bardzo źle, więc zdarzały się dni, że głównie spałam tak całymi dniami, no nie? Dobra, no ale tutaj mamy nowego liścia i tu mamy po prostu rurkę w tym Epipremnum Marble, Pinnatum Marble, a tu w monsterze nowy listek, no to spoko. Tutaj też widzę u hoi, o, że listeczki dojrzewają, no nie? Widać je bardziej. To też bardzo fajnie. Tu poranna zagadka. <laughs> Nie przekręcałam jej, więc ona się tak sama do światełka przekręca. No tu hoję to już wiemy, tak? Ja ją po prostu odczepię. I jak tylko poczuję się lepiej, no na razie nie jest zbyt dobrze. <clears throat> O, tu rura. Tu rura. No i trzeba będzie go stąd zabrać, no nie? Tą zroślichę, bo widać, że się po prostu tutaj nie mieści. Z rewelacji takich to tutaj, o ten liściu właśnie tu, o ten, to jest właśnie najnowszy liściu u Paraiso. Bardzo ładny, nie jest zbyt duży, ale on jeszcze trochę urośnie, także niefartownie tam wlazł. Tak. Tutaj ten Pius. <clears throat> Mówię Pius, bo co przychodziłam z konewką, to tu było totalnie pusto. Tu jest nowy listek ten.
Ten jest gigantyczny. Jest bardzo długi. I bardzo mnie to cieszy. Tak, tutaj słuchajcie, widziałam, że no właśnie, że tutaj zielono, a tutaj jak? O, no całkiem niezły ten listek. No w porównaniu z poprzednimi to ten jest po prostu rewelacyjny, no nie? U tej zroślichy, u tej jajecznicy. Tak, o, tu widzę rurę. Fajnie, a tam? O, i tu też jest rura. No to dobrze, to dobrze. Tutaj biedne aglaonemki, <laughs> zaniedbane w pewien sposób, no bo mówię, tu rureczka mała, tu kolejna, z tą konewką, to jest jakiś dramat, powiem wam. No tak, no i tutaj ja już wiem, że tu kwiatek, znaczy widzę, zresztą wy też potwierdziliście mi, że kwiatek, no ale no cóż, <laughs> nie było komu wyciąć, więc idzie kwiatek, a obok, jak widzicie, idzie rurka, no nie? O, kurde blacha. Patrzcie. Zaraz, zaraz. O. Wczoraj postanowiłam wziąć odkurzacz, no nie, odkurzyłam wszystko, tylko no nie to. No cóż, no trudno. Jest tu coś ciekawego? Nie wiem, powiem wam, że tutaj jest taki zlepek kolorystyczny, że ja dostaję oczopląsu. Więc nie mam zielonego pojęcia, czy tu jest coś nowego. A, no dobra, widzę. Tu jest nowa rurka, ale widzę to tylko dlatego, bo patrzę od boku. I tu. I tu, a resztę to nie wiem. Ja resztę nie mam pojęcia, ale to, co zauważyłam, co jest bardzo prosto zauważyć, już wam pokazuję, patrzcie. To jest ta Aglaonema Pink Lady, którą nie tak dawno dostałam od Mateusza. Patrzcie, tu jest jeden babe, a tu widzicie drugi babe. I co ciekawe, ten jeden babe już ma nawet jednego swojego liścia, widzicie? Więc tak. Zobaczcie, jakie to jest małe, ale to już ma swoje baby. Więc no lampa od Bilberry daje radę, no nie? <clears throat> Bo to też głównie jej przyczyną jest to, że one się tak rozkrzewiają, o czym przypomniał mi ostatnio Marcin na swoim live'ie. Co prawda to nie jest tak, że ja na tym live'ie zrozumiałam 100%, o czym była mowa, nie, bo moje jarzenie jest bardzo powolne, ale na live'a sobie przyszłam. Dobrze. Co my tu? To jest liściu, którego my znamy. Ale powiem wam, że to jest naprawdę gigantyczny liściu. No, tak. I palik się kończy, no ale teraz to ja się tym na pewno nie zajmę. W piątek, czyli dziś jest poniedziałek, czyli w piątek, czyli dosłownie kilka dni temu, straciłam węch i smak, tak w 100%, więc już mi zupełnie nie przeszkadzają. Teraz to sobie, słuchaj, kochaniutka, możesz tutaj tych kwiatków po prostu nasrać ile chcesz, bo nie czuję zupełnie nic. I to tak totalnie.
Tak, totalnie nie czuję nic, co ma swoje plusy i minusy, bo na przykład mój tata pali papierosy i jak do niego przyjeżdżam co sobotę, to zazwyczaj się duszę z papierosa, takiego wiecie, zwykłego, normalnego, a w tą sobotę <laughs> nic mi nie przeszkadzało, słuchajcie, totalnie nic. Wczoraj jak gotowaliśmy gulasz, co prawda oboje nie czujemy smaku, więc jakby po co gotować, można było zjeść cokolwiek, co nie, bo i tak smaku nie czujesz. No to żadne z nas nie czuło węchem, że nam się garnek lekko przypala, nie? <clears throat> No takie efekty, nie? <laughs> Ale w smaku? Zajebiste, ej! <laughs> Nic nie było czuć, że coś jest nie tak. Tu nowy liściu u Józka, tak. I tutaj ten listeczek, biedny taki, kurde blacha. Myślę sobie, że ta doniczka, bo ona ma tutaj tylko jeden knot i ja chyba przegięłam. Tu chyba trzeba było dać dwa knoty, bo ten listek jest taki wiotki. No nie, więc coś tu jest trochę nie halo, no ale ja się teraz tym na pewno nie zajmę. Nie ma szans po prostu na to. Tutaj epi, tu rurę wam pokazuję. I tu jest gdzieś, o, tam jest druga z tyłu, tam. Tutaj epi też wymagałoby już dosłownie wylania tej wody, wsypania podłoża w doniczkę, na to też siły nie mam. Dobra, tutaj ten boks chyba cały, nie? Chyba tak, dobra, to idziemy do małego, bo po prostu nie mam siły. Tak, <clears throat> tutaj robaczków na tym liściu było po prostu od cholery i jeszcze więcej. Ja się tym zajęłam. No, listek wygląda jak wygląda, bo już wcześniej tak wyglądał, prawdaż? No natomiast, no zrobiłam co mogłam. No i zobaczymy, no nie? A tutaj proszę bardzo, takie pierwsze, lepsze efekty tego, że no nie domagam z roślinami, no nie? Pazury też mam tu miejscami zapowietrzone, nie mam siły nic z tym zrobić, więc trudno. Tu to jest listek, który dojrzał u Nigrolaminu, ten najnowszy. I słuchajcie, bo nie wiem, to ten. To jest ten Unoida. No zaczyna to wyglądać ciekawie, bo zaczyna wyglądać inaczej. No i słuchajcie, wczoraj jak tutaj <clears throat> przyszłam z konewką, co by nie świecić wam totalnymi pustkami, słuchajcie, zauważyłam w tym zauważyłam, że my tu mamy, słuchajcie, takiego małego bejba. Tutaj właśnie takiego, to jest Hoffmani. I to się zrobiło, że tak powiem, no samo, no nie? Rozkrzewił się.
Widzicie tego malucha? Bardzo miłe, bardzo fajne. No i tutaj listek. O, już dojrzałem. No to fajnie, to się cieszę. Tak, na tym pijusie, ogromnusie, na tym, co ma te właśnie przeogromne liście, zobaczcie, mamy już dwa takie utrupione. No tak, no tutaj ta roślina wypija bardzo dużo, bo powierzchnia liści jest ogromna, więc powierzchnia parowania jest ogromna, więc on dużo pije i dużo tej wody po prostu z niego ucieka, tak więc tak to wygląda, no. Co wam mogę powiedzieć? No. Jest jak jest, to nie? Tutaj jest, o, nowy liściu. Też będzie gigantyczny. Tak wygląda. Tu jest kwiatek. Tu jest nawet kwiatek od niego. No ale no na razie go nie wycinam, bo nie mam siły. Tutaj Błażej. O, ładnie się tu Błażej, bo Błażej jest z Forgetti. Ładnie się już tu zasklepił. O, tu jest znacznik od Błażeja. No fajnie. Dobra, i tutaj o ten zwis. To jest ten najnowszy liściu z zeszłego tygodnia. Patrzcie, jak się zmienił. No niesamowicie się zmienił. Pięknie jest. No i dobra, słuchajcie, siadamy. Ja bardzo chętnie. A, i tu jest ten kubas. On stoi po prostu w boksie na podłodze. Ja go po prostu na czas nagrywania wyjęłam. Ja nic tu nie zrobiłam z tym. Zresztą ja w ogóle nic nie zrobiłam przez cały tydzień. Tak więc jak ostatni raz widzieliśmy się w poniedziałek, tak od tamtej pory ja może po prostu ze dwa razy z konewką przeszłam. I to jest wszystko, co ja byłam w stanie zrobić. <clears throat> Tak. No tutaj o. Tutaj już dojrzałem, mimo że od tyłu nie wyglądam, ale już dojrzałem. No i tutaj są nowe liście, no nie na przykład tutaj, ale ja nawet nie jestem w stanie tam podejść. Tu trzeba będzie, i tutaj w tym maluszku też coś zaczyna tutaj powolutku rosnąć po środku. No coś tu będę musiała, słuchajcie, zrobić, jak tylko odzyskam siły. I trzeba będzie po prostu coś tu poprzemieniać, bo tu nic nie widać. I tutaj skrzydłokwiat, patrzcie. Jaysiczka jakiegoś ślicznego tam Rurasona zrobił. O, ogromny, przepiękny liść u Luxa. Jest gigantyczny, cudowny. Tutaj w tej mieszance Luxa też jest śliczny listek. No i tutaj ten mój fiutko Miki też całkiem dziarsko. Też całkiem fajnie, tak? Też spoczko. Oj, tutaj widzę, że utrupił już totalnie. No to nie ma co. No właśnie, i tak to, słuchajcie, wygląda. No. <clears throat> Słuchajcie.
Nie byłam u lekarza, bo cały czas po prostu liczyłam na to, że wiecie, że mi przejdzie, no nie? Bo zazwyczaj jakieś takie przeziębienia przechodzą mi same i jakoś tak, wiecie, potrafię się doleczyć tymi takimi Theraflu czy coś, co nie? Porządnie wygrzać i jest dobrze. Natomiast tutaj trochę mi poniekąd, słuchajcie, było głupio, bo nawet moi tacy, wiecie, bliżsi znajomi, z którymi rozmawiałam, mówiłam im, słuchajcie, jest mi głupio pójść do lekarza, bo ja nie mam żadnych objawów takich typowych, no nie, co ja powiem lekarzowi, że panie, jestem chora, ale nie mam objawów niczego? Takich, wiecie, konkretnych, no nie, bo zazwyczaj jak ktoś jest chory, potrafi wam powiedzieć, słuchaj, mam katar, mam kaszel, boli mnie gardziołko czy coś, a ja mogłabym powiedzieć na zasadzie, że panie, jestem zmęczona. <laughs> No to by mnie wysłał do psychiatryka co najwyżej, nie? Po proszki, co by mi się chciało chcieć. <clears throat> No i słuchajcie, nie poszłam do lekarza. I w piątek, jak rozmawiałam z Mateuszem z Roślinnej Dżungli, bo nie wiem, czy zwracacie uwagę na maile, czy nie zwracacie, jedzie import. <clears throat> Znaczy, on już jest od piątku, tylko lotnisko dało dupy. W każdym razie rozmawiałam właśnie z Mateuszem i tak dalej, on też mówi, że no rozumie moje obawy, dlaczego nie chcę pójść do lekarza. Poza tym, wiecie, ja do lekarza jak idę, to idę prywatnie. Nie chciałam dostać 100 zł za paczkę witamin, no nie? Wiecie, o co chodzi. A jakby nie było gorączki, nie było podstaw do tego, żeby chociażby dać antybiotyk, którego ja bym nie chciała, ale wiecie, o co chodzi, no nie? <laughs> Więc jakby tak, no i słuchajcie, rozmawiałam właśnie z Mateuszem. Mateusz doradził mi, co tam mogłabym sobie wziąć, żeby mnie troszeczkę, wiecie, podniosło, no nie? I słuchajcie, wzięłam te proszki i po kilku godzinach straciłam węch i straciłam smak. Oczywiście to nie jest wina tych proszków. Jak najbardziej nie. Tylko co jest zabawne, po tygodniu chorowania, bo przecież w piątek minął tydzień, po tygodniu chorowania ja straciłam smak i węch i to tak totalnie. I straciłam je nagle i tak od tak, na pstryknięcie palców, bo wcześniej coś tam jadłam i czułam smak. Nagle wieczorem ja, wiecie, siadam do posiłku, nie czuję nic. No nie? Dosłownie. Jakby ktoś podszedł, po prostu jakiś guziczek kliknął i wyłączył smak i wyłączył węch. <laughs> Mówię, super. No co, no próbuję sobie, wiecie, znaczy ja wiem, że jest jeszcze za wcześnie, prawda, bo tam no, ten koronawirus jeszcze trochę będzie mnie trzymać, bo jak się okazuje, no to właśnie mam. <laughs> Więc jest super. Dlatego też jestem aż tak bardzo zmęczona. Ja już wszystko rozumiem, dlaczego tak jest. <clears throat> No. Więc ja wiem, że jest jeszcze za wcześnie, ale staram się sobie walczyć trochę z tym, co nie? I tak, wiecie, ten mój węch troszeczkę ćwiczyć. I na przykład Na bluzę, bo jest mega zimno. <laughs> Nie wiem, czy już zdążyliście wyczaić, czy nie, ale jest okrutnie zimno, więc na przykład na bluzę sobie kropię Oil Olbas. To są te takie kropelki, które bardzo fajnie pomagają w oddychaniu. Nie czuję nic. Nic nie czuję. Ja mogę sobie tą fiolkę włożyć po prostu w nos. Nie czuję nic. <laughs> Totalnie, a one są świeżo kupione. Znaczy świeżo, no nie są kupione wczoraj, ale wiecie, to jest świeże opakowanie, no nie, więc nie są jakieś tam przeleżałe czy coś. Nic nie czuję, no dosłownie nic. Hoi, nic nie czuję. <laughs> Akurat u hoi to bardzo fajnie, ale powiem wam, że pierwszy raz mam tego koronawirusa i <clears throat> jest mi jeszcze bardziej przykro, jak bardzo ludzie chorowali, no nie? Bo ja po prostu mnie tak, wiecie, ja jestem dość taka słaba, jak już mnie coś rozłoży, to potrafi mnie tak dość mocno rozłożyć, co nie? Ja zbyt często nie choruję, dlatego nawet wcześniej tego koronaświrkusa, no nie miałam, no nie? Dopiero teraz pierwszy raz coś się przypałętało. No i tak coś czuję, że jeszcze pewnie za 2 tygodnie mnie potrzyma. Ja tam biorę, wiecie, jakieś takie witaminki, jakieś takie coś tam, co nie, żeby tam organizm troszkę wspomóc. No ale no to musi minąć, tak? To nawet lekarz mi nic nie pomoże, bo nic mi nie da, bo nie ma na to leku, więc jakby tak, jakby darowałam sobie już pójście do lekarza, bo cóż on mi powie, nie? No nie za wiele mi powie. <laughs> Da mi pewnie to, co ja już mam. Albo powie, że to, co mam, jest okej, nie? I skasuje stówkę. <clears throat> Świetna porada, naprawdę. Tak, no i co? No jeżeli chodzi o dziewczyny, to u Lusi, no już dawno skończyliśmy kurację tych sterydów i jak na razie objawy nie wróciły, więc Lusię uważam za zdrową. W czwartek byliśmy z Tosią i niewiele pamiętam z tej, ja ogólnie bardzo mało pamiętam odkąd zaczęłam chorować, to tak wiecie, dni mijają, a ja tylko myślę o tym, żeby się położyć i mieć po prostu święty spokój. W każdym razie, jeżeli chodzi o Tosię, no to tyle pamiętam, że zrobiliśmy właśnie wymaz z jednego i drugiego ucha. Wszystko jest w porządku. Więc ucho też już zdrowe, więc jak na razie u dziewczynek jest dobrze. Tylko trochę mi kapryszą przy jedzeniu. No ale <clears throat> tak bywa. One tak mają. No i co więcej? No czekam na tą paczkę od Mateusza. Nie <laughs> wiem, jak to będzie z tym pakowaniem, bo być może będzie pakował te roślinki dzisiaj u mnie, ale nie mam pojęcia, czy by chciał, no nie, bo jakby on wie, że jestem przeziębiona. I też w piątek przywiózł mi Red Red Vinesa, czyli tą aglaonemę, czyli tą Co jest tutaj w paseczki, no nie? Tylko że to jest zielona, choć nazywa się Red Veins. A on przywiózł mi tą, która kiedyś w boksie tutaj stała. Tu chyba na górze. Czyli ona jest, zamiast być zielona, to jest czerwona, więc przywiózł mi taką. I no oporządziłam, no nie, no bo trzeba było. Tak więc to jest taka jedyna rzecz roślinna, którą zrobiłam, taka wiecie, jakaś bardziej konkretna, no nie, czyli że trzeba było wziąć doniczkę, jakieś podłoże, no nie? Więc przywiózł mi to, no i czekam, co tam z tym importem, tylko nie mam zielonego pojęcia, jak mam to nagrać, co mam nagrać, więc raczej niczego wam nie nagram, słuchajcie. Bo nagrywanie jest bardzo męczące. W poniedziałki ja mogę sobie pozwolić na takie bleblanie, bo wy już jesteście do tego przyzwyczajeni, że sobie tak luźno gadamy, bo te poniedziałki trochę przybrały taki vibe takiego trochę vloga, no nie? Że wam opowiem, co u mnie, czy tam co. Więc tutaj pojęczeć to ja se mogę. Ale na czwartkowy filmik, gdzie i tak powinniśmy ogarnąć krzem, to ja się raczej jeszcze nie czuję na siłach. Chociaż tu się wszystko tak, słuchajcie, szybko zmienia, że może do czwartku będzie lepiej. Na razie nie czuję, że jest lepiej. Na razie nie czuję. Więc tak. I co więcej? I nic więcej. Naprawdę nic. Oh, zimno. <laughs> Zimno i ciemno. Ten grzejniczek elektryczny jak najbardziej jest i tej nocy aż czułam, że po prostu Boże mój przyjaciel. Bo przecież przyszedł ten lodowaty front. Nie pamiętam skąd. Mam problemy z pamięcią od momentu, jak zaczęłam chorować, to już w ogóle. Tak wiecie, coś słyszałam, ale nie wiem gdzie. No przyszedł ten zimny front, no nie? To miejscami do -5 stopni. Myślę sobie, mój Boże, no nie? Mam nadzieję, że ci ludzie już ogrzewanie jakieś mają. Przecież jak to mieszkanie można wychłodzić. Administracja u mojego taty już się przygotowuje i od 1 października zaczną włączać im grzejniki. A tutaj u mnie? A tutaj u mnie nic się nie dowiesz, nie? No tutaj u mnie drugi raz w tym roku przyjdzie kominiarz, tylko po to, żeby mi powiedzieć, że mam komin zatkany. A ja mu powiem, wiem panie, od kilku lat jest zatkany i on se pójdzie. No, <laughs> więc tak. Ech, dobra, słuchajcie, ja będę kończyć, bo nie mam pojęcia co więcej. Nie mam pojęcia. Wiecie, z tym moim złym czuciem się, to ja się po prostu czuję słabo. To nie jest tak, że wiecie, że ja czuję, że wiecie, że o Boże, czas umierać czy coś. Nie, to tak nie jest. No nie, ja po prostu się czuję bardzo słabo. I nie bardzo rozumiałam, co mi jest, bo od razu czułam, że jest mi coś inaczej niż jest mi zazwyczaj.
No nie dziwne, że jest mi inaczej, bo nigdy wcześniej nie chorowałam na tego świrusa, więc czuję się bardzo osłabiona, co jest też jednym z jakby kryteriów tej choroby. Wiecie, nie? To niektórzy ludzie po prostu leżą i nie mają nawet siły wstać. No mnie męczy pójście chociażby do toalety. To nie jest, to wiecie, to nie jest pałac, nie? To jest małe mieszkanko. <laughs> Więc jeśli mnie męczy dosłownie kilka kroków, to jest mi niesamowicie przykro, jak bardzo zmęczeni muszą się ci ludzie czuć, co nawet nie mogą wstać. Więc jakby niesamowicie przykra. No ale wiecie, to też inaczej się rozumie, kiedy choć raz się coś takiego przeszło, no nie? Bo aż tak mnie zazwyczaj jakieś takie przeziębienia, choć no wiem, że to nie jest przeziębienie, tylko wirus, tak? No to jeszcze nic mnie aż tak nie rozkładało, żeby aż tyle leżeć, no nie? Gdzie ja nie biorę antybiotyku. Więc <laughs> fajnie po prostu, zabawnie. Bardzo zabawna choroba. Bardzo zabawna. A ja się śmieję dlatego, bo nagle po prostu ktoś przyszedł, guziczek, pyk, a ja straciłam węch i smak, nie? To też jest bardzo zabawne. No, dobra, słuchajcie, no nie jest tak najgorzej, ja po prostu czuję się zmęczona, tak? Więc jakby po prostu trzeba to odchorować i jakoś to będzie. Mówienie mnie bardzo męczy. Ja tu, wiecie, normalnie czuję, jak pot mi zbiera na czole ze zmęczenia, nie? Jakbym nie wiadomo co robiła, ja siedzę. Dlatego też, kochani, ja kończę. W czwartek raczej się nie zobaczymy, ale kto wie. Więc życzę Wam tak czy siak na cały tydzień i na cały weekend, bo mówię, pewnie się nie zobaczymy. Zdrówka Wam, kochani, życzę. Ciepełka, słoneczka, wszystkiego sympatycznego i dobrego. I do zobaczenia, no może w czwartek, a jeśli nie, no to na pewno w poniedziałek, bo show must go on, no nie? Jakby poniedziałek trwać musi. Więc no co, no buziaki, trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!